Może z tym aparatem jeszcze wejdziesz na tory?
Matko boska. Jak ja się zlękłem tego pociągu. No, także takim akcentem zaczynamy dzisiejszy film. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym filmie z PCD i dzisiaj będziemy podchodzili do egzaminu na prawo jazdy. Generalnie w ten nowy, rozbudowany egzamin o teorię i generalnie do egzaminu praktycznego sobie podejdziemy na kierownicy, przynajmniej postaram się do niego podejść na kierownicy. A oczywiście to wszystko w tym filmie będzie. Także generalnie, o, mamy tutaj wszystko, myślę, że wszystko jest dobrze takie, że nie będziemy musieli wychodzić z ekranu. To jest egzamin próbny, to jest przykładowe pytanie, zaznacz dowolną odpowiedź, spoczko. Następne pytanie, to jest przykładowe pytanie z grupy pytań specjalistycznych, wybierz dowolną odpowiedź. I to tyle, tak? Pytanie podstawowe, specjalistyczne, egzamin próbny, a co teraz? Nie mogę następne pytanie, ani zakończ, dobra. Czy na pewno chcę zakończyć egzamin? Zakończ. O, za 30 sekund rozpocznie się część teoretyczna egzaminu państwowego. Czy masz obowiązek bezwarunkowo zatrzymać pojazd przed linią złożoną z trójkątów? Nie. W każdym przypadku po użyciu leku przepisanego przez lekarza możesz kierować pojazdem. No nie. Czy wjeżdżając po sesji na drogę masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Tak. Czy zażywanie leków nasennych i uspokajających może mieć negatywny wpływ na zdolność prowadzenia pojazdu? Tak, zdecydowanie. Czy osoba wykonująca na zlecenie lub za zgodą zarządcy drogi roboty na drodze może dodawać uczestnikowi drogę polecenia lub sygnały? No co jest w sumie osoba upoważniona, nie? Czyli tak. Czy zbliżając się do drogi dla rowerów musisz zawsze się zatrzymać? Nie. Czy sygnał żółty migający oznacza, że za chwilę zapali się sygnał czerwony? Migający? Nie. Zbliżając się do przejścia dla pieszych masz obowiązek obserwować jego otoczenie. No oczywiście, że tak. Czy sygnał żółty migający oznacza, że za chwilę się zapali się sygnał zielony? Migający. No podobne pytanie. No nie. Czy w razie unieruchomienia pojazdu na przejeździe kolejowym należy niezwłocznie usunąć go z przejazdu? Tak. O, dobra, to już mamy specjalistyczne pytania. Co należy sprawdzić, gdy lampka kontrolna kierunkowskazów zaczęła migać dużo szybciej? Sprawność żarówek kierunkowskazów. Do czego może doprowadzić zbyt mocne hamowanie pojazdu osobowego niewyposażonego systemu? Do skrócenia co najmniej połowy drogi hamowania, do utraty sterowności, do zniszczenia hamulców. Na pewno nie, ale do skrócenia. Także do utraty sterowności to jak najbardziej może doprowadzić. Jak może zareagować kontrolujący, jeżeli nie będziesz miał przy sobie prawa jazdy? Uniemożliwi ci dalszą jazdę, karze mandatem za brak wykonanych, sprawdzi twoje dane zgromadzone w centralnej ewidencji pojazdów. No bez zdecydowanie, tak, kontrolujący. Teraz możemy podejść do egzaminu praktycznego, czyli rozumiem, jak podejdziemy sobie teraz pod stan prawa jazdy. A, nie ma praktycznego testu zdanego, o właśnie. Czyli to jest dobrze zrobione. Dobra, teraz ja sobie pozwólcie, że ja podepnę kierownicę, przygotuję się wszystko ogólnie i zaczynamy praktyczny test, czyli ten łuk tutaj, ten na placu. No dobra, jak widzicie, jesteśmy już na kierownicy, z tego co widzę, to wszystko tutaj w miarę działa. Chyba kontrola dead zone w Skodzie jest na 0, tak myślę, żeby nie było jakiejś akcji. I dobra, chyba to wszystko normalnie działa. Okej, jedyne co sobie jeszcze zmienię, to tylko kąt obrotu, bo jest trochę generalnie na tą grę za duży i tu się trzeba troszeczkę namachać. Jak widzicie, też macie kamereczkę, także lecimy, respimy Skodunię i zaczynamy egzamin praktyczny, czyli praktycznie o 4000 musimy zapłacić.
Okej, trochę mi czasu cieka na start. Dobra, jedziemy. W ogóle z tego, co widzę, mamy na początek Skodę starą, w sensie jakąś taką inną. O, dobra, bo tu nie muszę się mieścić w kopercie, spoczko. Światło może sobie zapalę tak prowizorycznie. 20 sekund mamy na powrót, także jak widzicie na kierownicy, elegancko się tutaj da zrobić. Wszystko. I okej, congratulations, you pass. Teraz sobie podejdę prawdopodobnie tutaj. You own a license, currently have zero penalty points. No także tak wygląda prawo jazdy teraz to nowe. Jeśli je stracę, czy ja wiem, czy mi się będzie chciało je odnawiać. No nie jest to trudne je zdobyć, wcale nie trzeba mieć dużo punktów, wystarczy te 38. Spoczko to jest jak najbardziej taki egzaminek. Fajnie jakby troszeczkę praktykę jeszcze rozbudowali, to może by było trochę bardziej ciekawsze, a skrócić trochę tą część teoretyczną, bo ona jest zdecydowanie za długa i trochę nudna i zakładam, że wiele osobom nie chce się jej robić. I tak, to już będzie powoli tyle. Tak wygląda właśnie ten egzaminek teraz w PCD, także no ja zachęcam podejść, jeśli... O kurde, czekajcie, bo <laughs> trochę zapomniałem, jak się gra w tą grę na kierownicy. Mogę wam polecić, jeśli chcecie mieć jakiś tam bonus, tam 20-25% na te paczki i te inne rzeczy, to jak najbardziej można. Na razie to by było chyba wszystko. Dzięki wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zapraszam na Discorda, na społeczność, na YouTubie. Dzięki serdecznie, trzymajcie się, do następnego, no i cześć, na razie, elo.